Siemanko, to jest Ziggy i witam was w kolejnym odcinku z Aut dwójki. Specjalnie dzisiaj akurat nie sprawdzałem, po raz pierwszy chyba specjalnie nie sprawdzałem, bo najczęściej po prostu nie sprawdzałem, bo zapominałem. To wygrał w ankiecie w poprzednim odcinku, bo szli łeb w łeb z tego, co widziałem ostatnim razem. I nie jestem pewien, kto w końcu wygrał. Okej, to w super momencie odpaliłem nagrywanie, ponieważ Jeff Corvette oraz Raul Carol, czy Raul Farafura, ktoś mi pisał, że ten chłop się nazywa, mają po tyle samo głosów, 22, więc muszę chyba wejść po prostu w komentarze i popatrzeć, co ludzie pisali. O, Miguel Alcantara widzę, super. Jeff Corvette, 2-0 dla Jeff Corvette. No i czyli Jeff Corvette, dwie osoby napisały. Myślałem, że więcej osób pisało, kogo chcą i tak dalej, ale dwie osoby napisały, że chcą dzisiaj zobaczyć Jeffa Corvetta. Jeff Corvette. Postać Jeff Corvette. Że podobno w garażu mogę zobaczyć, w jaki sposób odblokować rzeczy. Aha. Odblokuj zdobywając medal mistrz wywiadu. Odblokuj zdobywając medal agent drugiego stopnia. Tylko to są medale, ale no dobra, no jest napisane, co muszę zrobić, ale nie widzę, w jaki sposób mam to zrobić, nie? Gdzie jest Guido? Zdobywając medal lotnik. Zobaczmy, co to znaczy. Spędź 20 minut w powietrzu. W sensie łącznie, ale to nie wiem, gdzie to mam sprawdzić, ile już spędziłem, więc to takie też bez sensu troszkę. Dobra, mam rozpiskę konkretnych medali. Na przykład jak mamy zygzak z włókna węglowego, czyli Netflix Adaptation, agent trzeciego stopnia. Odblokuj dowolne 20 odznak i medali. Okej. Podgląd do spędzonych minut w powietrzu mamy w nagrodach. Okej. A, medale, tutaj są medale. Spędziliśmy już prawie 13 minut w powietrzu. Czyli musimy jak najwięcej latać, albo skakać, albo cokolwiek. No dobra, to w takim razie przejdźmy sobie na spokojnie do misji Chrome. Gramy dzisiaj Jeff Corvette w końcu, wyszło na to, który mamy, już mamy poziom 5, czy to jest przedostatni odcinek? Następny odcinek będzie ostatni, więc przydałoby się rzeczywiście zrobić tego lotnika, bo fajnie było na przykład na ostatni odcinek Guido, to by było ciekawe. Jeff Corvette. Najazd na Tokio. Turbo. Ja usłyszałem coś innego na samym początku, ale dobrze, on powiedział jednak turbo. Okej, mam rakiety cały czas, no to jest przyjemniejsze na przykład. No, tylko Ziggy jakbyś jeszcze trafiał, to by było cudownie. A widzowie, co tam u was, jak tam wam życie mija, bo już marzec jest w sumie, nie wiem, kiedy widzicie ten film, mam nadzieję, że jak najszybciej. Zaraz będzie w ogóle ładniej, dłuższe dni będą, no cudownie. Same plusy, prawda? Ja się jaram bardzo, bo wyszła druga część The Foresta, Sons of the Forest. Ja w ostatnich dwóch dniach zagrałem już chyba z 8 <laughs> godzin w tę grę. Bardzo fajne, jeśli jeszcze nie graliście, a graliście w pierwszą część The Foresta, to polecam bardzo serdecznie ogólnie. Turbo! Czy Jeff Corvette mówi coś więcej oprócz turbo?
Tata mnie tego nauczył.
A, okej. Ciekawe, kim był stary Jeffa Corvetta. To świetnie się zaczyna w takim razie, jak już musimy powtarzać. Cele zniszczone. My name Jeff. W sumie już wszystko jasne, czemu Jeff Corvette nie jest główną postacią Aut po prostu. No bo jak Jeff Corvette ma ojca, no to w jaki sposób mógłby być główną postacią, prawda? To się nie zdarza. Mamy brąz, jest przynajmniej... O Jezus, Jeff! Oj, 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 no nie! To będzie bardzo długie, jeśli ja na pierwszym trybie tyle czasu siedzę.
Trzymasz dodatkowo.
Dobrze zaczynamy, Jeff, dobrze zaczynamy. No nie!
Cele zniszczone.
Ja pierdzielę. Jeszcze mnie nos zaczął swędzić, wszystko zaczęło się dziać. Ja pierdzielę, no. Okej, mamy srebro, już jest coraz lepiej, widzowie, coraz lepiej. A ja tak mówiłem, że fajnie, że będą rakiety, a nie te dziwne jakieś rzeczy. Oho, ho, ho, patrzcie na niego. Dwóch tylko potrzebuję. O Boże, dobra, mamy to, mamy to, widzowie, mamy to. Jezus się Nazarejski, było bardzo ciężko. Ale mamy to, udało się, złoto. A, słona, super, mój ulubiony tryb, lepszego nie ma. Znowu nie mam przeciwników? Muszę sam sobie jechać? Takie ciekawe to będzie? A nie? Okej, coś będzie się działo. To są punkty szpiegowskie, dość jasna cholera, no. Ej, kto postawił tam to drzewo? Pewnie królowa. Wtedy jeszcze żyło. Będzie kolejne podejście do co jest? Kolejne podejście do tego, żeby złapać punkty doświadczenia, punkty szpiegowskie. Czemu ja to cały czas nazywam? Ej, no ja powinienem teraz to złapać. Dlaczego ja tego nie złapałem? Ale gówno. To nie są punkty doświadczenia, tylko są punkty szpiegowskie. Do tego dążyłem. Przerwało mi zaskoczenie, że tak to ujmę. Nie zrobiłem tego sposobu od tego pana z komentarzy, co mówił, jak to zrobić.
Zdobyto energię osłon.
W sensie, żeby nie wywalała gra. Znowu uderzyłem w to drzewo. No nie, no nie, mów mi nawet.
Zdobyto energię osłon.
Okej, odkuliśmy się, widzowie, odkuliśmy się. No nie, no nie mogę tędy jechać, no sorry.
Uwaga! Energia osłony na wyczerpaniu.
No ja nie wiem, jak ja to... Tak czy siak teraz już bym przegrał i tak dalej. Jeszcze raz będę miał opcję, żeby złapać te punkty szpiegowskie. No ale ja nie wiem, w jaki sposób on nie złapał ich wtedy. Za drugim razem, bo teraz rzeczywiście przeskoczyłem trochę. No dobrze, teraz mogę się zgodzić. Ale tak to ja pierdzielę, no co to miało być? Jeff, ja ci klikałem, żebyś skakał, ty debilu. Żółty, ty cytryno dla ubogich. Generalnie super, Ziggy, że trafiłeś w tego chłopa, tylko co ci po tym, skoro nawet nie zebrałeś z niego tych rzeczy, nie? No, kurna, no.
Zdobyto energię osłon.
Ech. Turbo. No ja nie wiem. Dobra, muszę naładować się teraz energią osłon po to, żeby móc zboczyć z trasy. Dobra. No, dziękuję. Mamy punkty szpiegowskie. Teraz tylko dojechać do końca na spokojnie. Ty, jakaś tarcza może?
Zdobyto energię osłon.
Dojechałem? Ja pierdzielę na oparach, nie? Omg. Udało się. No ciężkie, ciężkie się wylosowało, widzowie, ciężkie. O nie, jak ja nie lubię tej mapy. Nie wiem, kojarzy mi się z najgorszymi momentami w tej grze. Autentycznie. Autentycznie, bo wiecie, bo auto. To jest zwyczajny wyścig po prostu. Chłopcja.
Uwaga! Zaawansowano.
A, to nie jest zwyczajny wyścig, okej, dobra, to nie doczytałem jednak, przepraszam, przepraszam. Ale dostanę zaraz w dupsko.
Pora dać w rurę!
Czy tam były punkty szpiegowskie? Tam chyba były punkty szpiegowskie. Wiem, że jeszcze na następnym poziomie będziemy to na pewno mieli, w sensie tę mapę, a tak to no już za dużo okazji, żeby... A, te punkty szpiegowskie zebrać nie będzie. Patrzcie, pociąg, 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 pociąg. Jezu, <laughs> ja chciałem w ostatnim momencie skręcić! Ja dupie. O, pociąg znowu. O. Nie Ja pierdzielę. Myślałem, że przekażę w taki sposób. Czemu nie przekazałem w żaden sposób tego oznaczenia? O Boże, myślałem, że to jest niewidzialna ściana, nie? O Boże święty, nie zapomniałem, że tutaj trzeba na tę rampę. Naprawdę mnie aż tutaj cofnęło. Bawi mnie to, jak auto-aim tutaj zadziałał, nie? W sensie, żeby na pewno wycelować, żebym na pewno trafił. Turbolewarek. Właśnie, czekaj, gdzie ja widziałem te punkty szpiegowskie? Gdzieś tutaj po prawej, nie? Albo tam na górze, bo zobaczcie, że tam jest skrót. Nigdy nie widziałem tego skrótu. Trzeba go przetestować, widzowie. Tak, to są punkty szpiegowskie. No na pewno będzie trzeba przetestować ten skrót. Nie wpierdzieli się tym razem pod pociąg. Dobra, Jeff Corvette, masz więcej szczęścia niż rozumu, ale nie wpierdzieliłeś się pod pociąg jednak.
Tata mnie tego nauczył.
No. Jaki jest problem w jechaniu na tą pierdzieloną rampę? Jesteśmy na skrócie, widzowie. Na spokojnie teraz, Ziggy, skup się. O, dziękuję, że mnie cofnęło tak ładnie. Po raz pierwszy gra nie zrobiła czegoś przeciwko mnie, tylko dla mnie. Pociąg chyba będzie z drugiej strony jechał, o Jezus, dobra, z tamtej jednak. Ja się dzisiaj naboję, nie? Gram tutaj w Sons of the Forest, tutaj się boję pociągu jeszcze. Ale nie, Sons of the Forest jest przerażające akurat. W sensie całkowicie inny vibe niż w The Forest, nie? Bo The Forest masz takie wrażenie, że w miarę to wszystko jest otwarte. Nawet jak masz bardzo zalesione miejsce, to to nie jest tak zalesione miejsce, jakie masz w Sons of the Forest. To jest aż niesamowite. Hopsa, pierwsze miejsce. Zygzakiem do mety.
Witam w Chłodnicy Górskiej.
O!
Wy, przyjezdne auta sportowe, może i jesteście szybkie, ale czekajcie, aż zobaczycie, jak popylam, kiedy Heniek mnie goni.
Zygzak McQueen.
Kim jest Heniek?
Nie mam pojęcia, ale brzmi jak jakiś przypakowany przystojniak.
No, przypakowany to on bywa.
Sama prawda.
To zobaczymy się na mecie.
Widzowie, a jeśli sobie coś obecnie popijacie, to życzę bardzo smacznego tego, co obecnie pijecie. Jeśli dziś jeszcze nie napiliście wody, to zachęcam do pójścia i napicia się wody. A jeżeli ten film został waszym filmem do jedzenia, to dziękuję bardzo serdecznie za ten zaszczyt i życzę smacznego. Patrzcie, to jest mój brat z przodu. O ty chamie, brat bratu Kiwi. A, myślę, że dolecę. Zygzak McQueen! O fuck, myślałem, że to jest skrót. O. Umiecie tak. On wygląda w ogóle jak Cruz trochę. Naprawdę straciłem cały ten? W sensie jak patrzę na tego drugiego Jeffa Corbetta, to mam takie o, Cruz, ale przecież Cruz jeszcze nie było. O, tutaj są punkty szpiegowskie, dobrze wiedzieć. Nie mam pojęcia, jak ja miałbym tam skoczyć, ale no jakoś trzeba. Ja pierdzielę. Nawet Jeff Corbett mnie wyprzedził, a przypomnijmy, ja jestem Jeffem Corbett.
Palić gumę.
Tak, to co powiedział twój stary Jeff Corvette, wiesz?
Tata mnie tego nauczył.
No, Jeff Corvette ukradł Jeffowi Corvettowi te doładowanie. Ja pierdolę. No nie, no. O, dobra. Ogólnie już tego nie wygram. Chociaż mam przynajmniej punkty szpiegowskie, to jest ważne. Ja pierdzielę, Jeff Corvette. Widzowie, jeśli ktoś policzy, ile razy powiedziałem dzisiaj Jeff Corvette, to dam mu superkę pod komentarzem. Nie jest to jakaś elitarna nagroda, bo bardzo często daję superki pod komentarzami, ale wiecie, o co chodzi. Gdzie są te dwa śmiecie z przodu? To jest meta, nie? O, no to było ciekawe całkiem. Czyli osłona. Będzie trzeba znaleźć znowu punkty szpiegowskie. Nie mam pojęcia, gdzie one są. Bardzo możliwe, że kiedyś zbierałem, ale nie pamiętam. O nie, to jest to takie głupie, że tutaj nie ma jakby do zbierania tych baterii, że tak to ujmę. Tylko masz te ściany i trzeba chłopów unicestwiać jakby, no. Nie wiem, gdzie są punkty szpiegowskie. Widzę już, dobra, okej. O pierdziu.
Uwaga, maszynowe. Energia osłony na wyczerpaniu.
No właśnie wiem, kurna, ale weź teraz go dogoń. O, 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 o.
Jak śmiesz! O, no fajnie.
No mogliście mi to już dać przynajmniej w takim razie, no. To po jaką cholerę ja się tam cofałem wtedy, no. Się nie trafię tego śmietnika. No przecież przejechałem przez ten... Ja pierdzielę. Trzeba machnąć się tu jakoś tak prawą stroną?
Zdobyto
A, no tędy.
Bomba! O, no fajnie.
Nie no, ja po prostu wyjdę z siebie i stanę obok zaraz, nie? O, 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 o. No żartujesz. O.
Uwaga!
Dobra. Mamy punkty szpiegowskie, to jest najważniejsze. A, i to było ostatnie okrążenie w sumie, więc na sam koniec złapaliśmy punkty szpiegowskie. Polowanie. Tutaj można by było lotnika porobić.
Pozbądź się wrogów najszybciej jak...
Czekajcie, wyjdę zobaczyć, ile mamy już minut latania, nie? W sensie bycia w powietrzu. 16 minut i 7, także no można tutaj polatać, bo ja bym bardzo z wielką chęcią chciał na ostatni odcinek zagrać Guido. Więc nie będzie w tym odcinku żadnej ankiety, tylko postaram się zrobić tak, żebyśmy mieli Guido odblokowanego. Na to się będę musiał to zrobić poza kamerami. Tutaj można by było poszukać punktów szpiegowskich. Strasznie duża mapa. Taka skomplikowana bardzo też przy okazji.
2, 1.
Widzicie, widzowie, gdzieś tutaj punkty szpiegowskie? O, tam! A jeśli jeszcze tego nie robicie, to zachęcam do subskrypcji tego kanału, wbicie na Instagrama ZiggyNazex oraz na Twitcha ZiggyNazex i napiszcie w komentarzach punkty szpiegowskie niech będą. O.
Zostało 10 sekund.
O.
5, 4, 3, 2,
Dobra, mamy punkty szpiegowskie, teraz się można skupić na tym, żeby wbić wreszcie 1000 punktów na tym trybie.
2, 1.
No. No nie! Chłopa, co ja tam pobiłem, on ma wszystkie kości połamane, ale przeżył, no. No kurna, jak mi dajecie te bomby zasrane cały czas, no to, no. Ja pierdzielę!
Żenia.
Możecie przestać dawać mi te bomby, ja chcę strzelać! Dobra.
Myślałem, no nie, szczeli mnie coś. Czemu ten chłop prawie mi nie wybuchł? Prawie już było tak, żeby mi uciekł. Oni to specjalnie robią. O, 1000 punktów, widzowie, mamy to. To bardzo łatwo jest bić 1000 punktów tak właściwie. Tylko ja się nigdy nie skupiałem na tym w takim razie. Moi drodzy. A, nie trafiłem chłopa, niestety. 1250 punktów. Ponad 1000 punktów zostało wbite w końcu na trybie polowanie. Widzowie, nie udało nam się odblokować jeszcze Guido. Przed następnym odcinkiem postaram się wbić ten medal lotnik, żeby mieć Guido i w ostatnim odcinku, który będzie niestety już następny, będziemy grać Guido. 2 minuty w locie, więc przed następnym odcinkiem postaram się to wbić. A na dzisiaj to już będzie na tyle, także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, wbijajcie na Instagrama ZiggyNazex oraz na Twitcha ZiggyNazex, na którego może w końcu coś zrobię, tylko ostatnio, jeśli byliście na moim live, to wiecie, że była całkowita katastrofa. Gro, proszę, nie rób mi takich rzeczy. Jesus fucking Christ, gro. Ale nieważne, możecie wbić, zostawić follow, może kiedyś w końcu coś wyjdzie. I siemana rapa, cześć, yo, papa.
Got me. Got me. Can I feel you? Got me.